Droga kobieto wybrana przez Boga, być może nieraz w ciszy zapytałaś siebie, czy naprawdę jestem wybrana przez Pana? Czy Bóg mnie widzi, słyszy, pragnie bliskości ze mną? Wtedy Duch Święty szepcze w głębi twojej duszy. Tak, to ja cię wybrałem i dlatego właśnie wojna o twoje życie jest tak wielka. Być kobietą wybraną przez Boga nie oznacza mieć życie doskonałe, lecz nieść w sobie wieczny cel. Bóg naznaczył cię już w łonie matki, a są duchowe znaki, które to potwierdzają. Czujesz inny rodzaj bólu, gdy oddalasz się od Jego obecności, płaczesz bez powodu, serce ci się ściska, gdy Duch Święty wzywa cię z powrotem. I nawet gdy wszystko wydaje się walić, coś w tobie nadal wierzy. To nie jest przypadek. To pieczęć Ducha Świętego nad tobą. Przygotuj się, bo dziś porozmawiamy o dziesięciu wyraźnych znakach, które pokazują, że Duch Święty potwierdza, iż naprawdę jesteś kobietą wybraną przez Boga. Zanim przejdziemy dalej, upewnij się, że kliknęłaś przycisk Lubię to. Ale zrób to tylko wtedy, jeśli jesteś kobietą, która kocha Boga całym sercem. Jeśli możesz, napisz w komentarzu: Panie, pragnę jedynie Twojej obecności. Numer jeden. Czujesz duchowy ciężar, gdy próbujesz żyć z dala od Boga. Kobieto wybrana przez Boga, gdy Duch Święty mieszka w tobie, grzech przestaje być czymś zwyczajnym. To, co dla świata wydaje się normalne, dla ciebie staje się ciężarem. Kiedy się oddalasz, gdy robisz coś, co rani serce Ojca, coś w tobie zaczyna boleć. To Duch Święty woła cię z powrotem, przypomina, kim jesteś. Kobieta wybrana nie potrafi czuć pokoju z dala od obecności Boga. Może próbować żyć jak inni, ale pustka krzyczy głośniej. To boska pieczęć. Duch Boży świadczy twojemu duchowi, że należysz do Niego. Tak jak Jonasz nie mógł uciec od swojego powołania, tak i ty nie możesz uciszyć głosu, który woła cię z powrotem. Bóg mówi ci teraz: nie opuściłem cię, tylko kształtuję cię, byś wróciła silniejsza. Twój duchowy ból nie jest potępieniem, lecz kochającą korektą. To dowód, że niebo wciąż pragnie cię blisko siebie. Numer dwa. Czujesz walkę w sobie, ale mimo to wybierasz wierność Bogu. Kobieto wybrana przez Boga, może nie rozumiesz, dlaczego wszystko wydaje się trudniejsze dla ciebie. Podczas gdy inni żyją, nie troszcząc się o świętość, ty czujesz ciężar każdej decyzji. To ciągła walka. Ciało przeciw duchowi, wiara przeciw strachowi, posłuszeństwo przeciw własnej woli. Ale nawet zmęczona nadal wybierasz to, co podoba się Bogu. To silny znak, że Duch Święty jest w tobie. Wybrane kobiety nie poddają się łatwo. Mogą upaść, ale nie pozostają na ziemi. Płaczą, Modlą się, żałują i wracają w ramiona Ojca. Ta wrażliwość odróżnia córki wybrane od tych, które tylko mówią, że wierzą. Kiedy Duch Święty mieszka w kimś, nie pozwala, by ta osoba pogodziła się z błędem. Porusza, niepokoi, ciągnie z powrotem. Dlatego nie obwiniaj się za to, że czujesz tę wewnętrzną walkę. To żywy dowód, że niebo cię strzeże. Diabeł nie walczy z tymi, którzy już są po jego stronie. Walczy z tymi, którzy stanowią zagrożenie. A ty, kobieto wybrana, jesteś zagrożeniem dla piekła, bo nosisz w sobie obecność Boga. Nawet gdy strach próbuje cię sparaliżować, duch popycha cię, byś szła dalej. Możesz czuć się słaba, ale w tobie jest siła pochodząca z wysoka. I ta siła to sam Bóg, który mówi: moja córko, jestem w tobie i nic nie zdoła oddzielić cię od mojej miłości. Numer trzy. Czujesz głęboki ból, gdy ktoś rani twoje serce, a mimo to wybierasz przebaczenie. Kobieto wybrana przez Boga, przebaczenie to jedna z najjaśniejszych oznak obecności Ducha Świętego w życiu człowieka. Ludzie mogą nie rozumieć, dlaczego nadal kochasz tych, którzy cię zranili, albo dlaczego modlisz się za tych, którzy cię odrzucili, ale Duch w tobie nie pozwala ci nosić urazy. Uczy cię przebaczać nawet ze łzami w oczach, bo wie, że przebaczenie utrzymuje twoje serce czystym przed Bogiem. Rany, które nosisz, nie są znakiem słabości, lecz duchowej wrażliwości. Czujesz więcej, cierpisz więcej, ale też kochasz więcej. Gdy świat głosi zemstę, Duch Święty szepcze: zostaw to w moich rękach. I ty posłuszeństwem odpowiadasz, nie dlatego, że to łatwe, ale dlatego, że wiesz, iż sprawiedliwy sędzia o wszystko się zatroszczy. Kobieta wybrana rozumie, że przebaczenie to nie zapomnienie, lecz oddanie. To położenie bólu na ołtarzu i powiedzenie: Panie, uzdrów to, czego sama nie potrafię. Taka postawa przyciąga Bożą obecność. Bo tam, gdzie jest przebaczenie, jest wolność. A gdzie jest wolność, tam mieszka Duch Święty. Dlatego jeśli czujesz pragnienie przebaczenia mimo ran, wiedz, Duch Święty działa w tobie. To nie ludzka reakcja, to Boża łaska, która kształtuje twoje serce na podobieństwo serca Chrystusa. Numer cztery. Czujesz, że nie pasujesz do tego świata, bo twoje miejsce jest w Królestwie Bożym. Kobieto wybrana przez Boga, są chwile, gdy patrzysz wokół i po prostu nie czujesz się częścią niczego. Rozmowy, wartości, postawy, wszystko wydaje się obce temu, czego pragnie twoje serce. Nie rozumiesz, dlaczego nie potrafisz się dopasować, dlaczego czujesz się nieswojo w miejscach, które dla innych są normalne. Ale to proste. Duch Święty cię oddzielił. Nie jesteś zwyczajna. Należysz do innego królestwa. Wybrane przez Boga kobiety noszą niewidzialne znamię, którego świat nie pojmuje.
Nie zadowalają się rzeczami przemijającymi, bo ich serca pragną wieczności. Dlatego czasem czujesz samotność, nawet wśród ludzi, bo twoja dusza pragnie Boga, nie oklasków. To to samo uczucie, które miał Dawid, gdy mówił: dusza moja pragnie Boga żywego. Nie dziw się, jeśli straciłaś przyjaźnie, jeśli drzwi się zamknęły lub życie oddaliło cię od pewnych miejsc. Bóg chroni cię przed środowiskiem, które mogłoby zgasić twoje światło. Być wybraną to być oddzieloną, a oddzielenie boli, ale ratuje. Więc gdy czujesz, że nie pasujesz, pamiętaj, to znak, że niebo cię wybrało. Jesteś cudzoziemką na tym świecie, pielgrzymką w ziemi przemijającej, a Duch Święty prowadzi cię z powrotem do twojego prawdziwego domu, do obecności Boga. Numer pięć. Przechodzisz przez ciężkie walki, ale żadna z nich cię nie niszczy, bo Bóg podtrzymuje cię w ciszy. Kobieto wybrana przez Boga, zauważyłaś, że nawet gdy wszystko się wali, nigdy nie jesteś całkowicie pokonana? Burze nadchodzą z siłą, wiatry wieją przeciwnie, łzy płyną bez końca, ale coś w tobie wciąż każe ci stać. To coś to Duch Święty, który cię podtrzymuje, gdy sama nie masz już sił. Wybrane przez Boga kobiety nie mają łatwego życia, mają życie naznaczone celem. Wróg wie, kim jesteś i dlatego próbuje cię zniechęcić, złamać twoją wiarę, sprawić, byś pomyślała, że Bóg cię opuścił. Ale on nie rozumie, że ogień próby nie niszczy cię, on cię oczyszcza. Tak jak z Szadrachem, Meszachem i Abednegiem. Ogień może spalić wszystko wokół, ale Syn Boży wchodzi z tobą do pieca. To w ciszy bólu Bóg działa najwięcej. Gdy płaczesz, On cię wzmacnia. Gdy modlisz się bez odpowiedzi, On przygotowuje coś większego niż to, o co prosiłaś. Każda twoja łza jest liczona w niebie, a każda rana stanie się świadectwem zwycięstwa. Kobieto wybrana, jeśli wciąż stoisz, to dlatego, że Bóg trzyma cię za rękę. Nie przetrwałaś przez przypadek, przetrwałaś, bo nad twoim życiem jest obietnica, która się jeszcze spełni. Numer sześć. Odczuwasz nieustanny głód obecności Boga, nawet gdy twoje serce jest zmęczone. Kobieto wybrana przez Boga, w tobie jest coś, czego świat nie potrafi zaspokoić. Możesz próbować iść rytmem życia, ale nic nie porównuje się z pokojem, jaki czujesz w Bożej obecności. Nawet gdy zmęczenie przytłacza, a zniechęcenie próbuje cię uciszyć, coś w tobie woła: potrzebuję Boga. Ten duchowy głód to Duch Święty, który woła cię bliżej, przypomina, że twoje serce należy do ołtarza. Podczas gdy wielu rozprasza się rzeczami przemijającymi, ty czujesz pustkę, gdy oddalasz się od modlitwy.
Nie potrafisz już żyć bez rozmowy z Bogiem. Czasem nie wiesz, co powiedzieć, ale Duch modli się za ciebie westchnieniami, których nie da się wyrazić słowami. To znak, że On mieszka w tobie. Kobieta wybrana nie szuka Boga tylko wtedy, gdy czegoś potrzebuje, ale dlatego, że Go kocha. I nawet gdy nic nie czuje, modli się dalej, bo nauczyła się, że wiara to nie uczucie, to wybór. To wstanie rano i powiedzenie: Panie, nie widzę Cię, ale Tobie ufam. Ten głód obecności to to, co utrzymuje Cię przy życiu duchowo, to, co Cię wyróżnia. Świat może oferować tysiące rozproszeń, ale Twój duch odpoczywa dopiero wtedy, gdy czuje dotyk Ojca. A On cieszy się z tego, bo za każdym razem, gdy Go szukasz, niebo porusza się na Twoją korzyść. Numer siedem. Czujesz, że Bóg powołuje Cię do troski o innych, nawet gdy sama jesteś zraniona. Kobieto wybrana przez Boga to jeden z najpiękniejszych i najtrudniejszych znaków prawdziwego wybrania. Nawet gdy twoje serce jest złamane, nadal jesteś używana przez Boga, by pocieszać innych. Mówisz słowa, które przynoszą ukojenie. Modlisz się za tych, którzy może nigdy nie modlili się za ciebie i wciąż odnajdujesz radość, widząc, jak inni są uzdrawiani. To nie słabość, to Duch Święty płynący przez duszę, która poznała wartość współczucia. Kobieta wybrana rozumie, że jej służba nie rodzi się z siły, ale z uzdrowionego bólu. Każda łza, którą przelałaś, stała się namaszczeniem, a każda rana kanałem uzdrowienia. Duch Święty nie wybrał cię, bo jesteś doskonała, ale dlatego, że wiedział, iż mimo ran nie przestaniesz kochać. Dlatego, gdy ktoś przychodzi do ciebie po słowo, niebo zdaje się szeptać ci dokładnie, co powiedzieć. Mówisz z łagodnością, mądrością, mocą, która nie pochodzi od ciebie, ale od Niego. Bóg kształtuje cię właśnie tak. Pociesza cię, byś nauczyła się pocieszać. Pamiętasz, jak apostoł Paweł napisał, że Bóg pociesza nas w uciskach, abyśmy mogli pocieszać innych w podobnych trudnościach? Tak właśnie dzieje się z tobą. To, co przeżyłaś, nie było na próżno. Ból, który sprawił, że płakałaś w samotności, dziś sprawia, że rozumiesz cierpienie innych z niezwykłą czułością. Wielokrotnie wróg próbuje cię uciszyć, mówiąc, że nie jesteś godna pomagać nikomu, że twoja przeszłość cię dyskwalifikuje. Ale posłuchaj, Bóg nie wybiera przygotowanych, On przygotowuje wybranych. Jeśli cię powołał, to dlatego, że w tobie jest coś, czego niebo chce użyć. Jesteś jak lampa, nawet pęknięta wciąż świeci, bo płomień pochodzi od Boga, nie od ciebie.
Więc gdy masz ochotę się poddać, bo jesteś zmęczona byciem silną, pamiętaj, twoja siła nie pochodzi z ciebie, lecz z Ducha Świętego, który cię podtrzymuje. Pan mówi, używam cię, nawet gdy świat myśli, że jesteś złamana, bo w twojej słabości doskonali się moja moc. Kobieto wybrana, fakt, że nadal kochasz, pomagasz i modlisz się, nawet nie otrzymując tego samego w zamian, to żywy dowód, że Duch Święty mieszka w tobie. To On odnawia cię, gdy nikt cię nie rozumie. I to On przemienia twój ból w cel, bo twoją misją jest być światłem, nawet pośród własnej ciemności. Numer osiem. Masz duchową wrażliwość, której świat nie rozumie. Duch Święty objawia ci rzeczy, które tylko kobieta wybrana przez Boga potrafi rozpoznać. Kobieto wybrana przez Boga, czy zdarzyło ci się poczuć coś w duchu, zanim się to stało? Albo odczuć smutek bez powodu, niepokój, który sprawia, że modlisz się za kogoś, nie wiedząc czemu? To Duch Święty używa cię jako wstawienniczki. Wybrane kobiety mają serca wrażliwe na głos Boga, rozpoznają duchową atmosferę, czują, gdy coś jest nie w porządku i stają się murami modlitwy. To nie przypadek, że czujesz ciężar w pewnych miejscach, albo nagle masz potrzebę odejścia od kogoś lub czegoś. Duch Święty cię chroni, mówi do ciebie cicho, czasem przez myśl, czasem przez pokój, a czasem przez niepokój, który powstrzymuje cię przed błędem. Świat nazywa to intuicją, ale my wiemy, to Boże prowadzenie. Kobieta wybrana przez Boga nie chodzi według tego, co widzi, lecz według objawienia. Dlatego często bywasz niezrozumiana. Ludzie nie wiedzą, dlaczego postępujesz tak, a nie inaczej. Uważają, że jesteś zbyt duchowa, ale oni nie widzą tego, co ty widzisz w duchu. Czujesz ciężar dusz, płaczesz za tych, którzy cię nie prosili o modlitwę. Współczujesz nawet tym, którzy cię skrzywdzili. To Duch Święty czyni z ciebie wstawienniczkę, strażniczkę Królestwa. Bóg powierza duchowe tajemnice wybranym. Budzi cię w nocy nie po to, by cię zmęczyć, lecz by cię użyć. Za każdym razem, gdy klękasz i modlisz się za kogoś, piekło przegrywa bitwę. Dlatego wróg próbuje cię rozproszyć, znużyć, wmówić ci, że twoje modlitwy nic nie znaczą. Ale niebo mówi, żadna twoja modlitwa nie jest daremna. Pozostań wrażliwa na głos ducha, nawet gdy nikt tego nie rozumie. Ta wrażliwość to rzadki dar i dowód, że Bóg mówi do ciebie. Kobieto wybrana, po wszystkim, co tu usłyszałaś, zapamiętaj jedno. Fakt, że czujesz, płaczesz, walczysz, przebaczasz, trwasz i szukasz obecności Boga, to największy dowód, że Duch Święty mieszka w tobie. Świat może tego nie rozumieć, ale niebo cię rozpoznaje. Nie jesteś zwyczajna. Jesteś oddzielona, naznaczona, kochana i podtrzymywana przez samego Boga. To, co przeżyłaś, nie było karą.
To było przygotowanie. Każda pustynia nauczyła cię zależeć od Boga, każda łza uczyniła cię silniejszą, każde zamknięte drzwi popchnęły cię ku właściwemu celowi. A teraz Duch Święty przypomina ci, nie zostałaś zapomniana, zostałaś wybrana. Gdy odwiedzi cię strach, pamiętaj, pieczęć Boga jest nad tobą. Gdy zmęczenie spróbuje cię zatrzymać, pamiętaj, Duch odnawia cię od wewnątrz. Gdy wróg cię oskarża, pamiętaj, krew Jezusa cię usprawiedliwia. Nie musisz być doskonała, wystarczy, że pozostaniesz wierna. Duch Święty potwierdza, kto jest Jego, a ty, kobieto, jesteś. Więc podnieś głowę, módl się dalej, nawet w ciszy, kochaj dalej, nawet zraniona, wierz dalej, nawet nie widząc, bo jest dla ciebie przygotowana korona, a niebo cię oklaskuje za to, że nie zrezygnowałaś. Jeśli dotarłaś do końca, napisz: łaska Boża to wszystko, czego potrzebuję. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanału. Na ekranie zostawię ci jeszcze jeden film, który na pewno będziesz chciała obejrzeć. Kliknij i zobaczymy się tam. Niech Bóg ci błogosławi, kobieto wybrana przez Boga.